Hejka moi kochani, ja jestem lpsworld i witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Za mną właśnie stoi paczka, którą dzisiaj będziemy otwierać. To znaczy, że jest to unboxing, tak, już nawet nie pamiętam który. Więc zaczynajmy. Ogólnie to ta paczka doszła mi bardzo, bardzo szybko, bo wczoraj pani wysłała paczkę, a ona już dzisiaj jest. Więc tutaj znajdują się 4 pet shopy. Wow, tak są. Ojejku, ojejku, jejku, jejku. Okej, już wyjęłam. I pierwszym pet shopem jest ten cudowny konik. To już mój trzeci w kolekcji. Jest przepiękny. Nie ma chyba żadnego uszkodzenia. Nic. Nie ma żadnej rysy, tak mi się wydaje. I jest po prostu w bardzo dobrym stanie. Wręcz idealnym. Następną figurką jest ta oto chihuahua. Bardzo mi się ona podoba, jest przesłodziutka. Ma magnesik. I tak ona się prezentuje. Następną figurką jest ten pers. Jest cudowny, tak jak wszystkie figurki przedtem, ale nie no, jest przepiękny. To jest mój czwarty pers. Jest bardzo ładny, podoba mi się bardzo kolorystyka. Ma także magnesik. No i tak się prezentuje. Już ostatnim pet shopem jest ten long hair. Jest przepiękny. Też nie ma żadnego uszkodzenia, żadnego zarysowania. Jest w idealnym stanie i ma dziurkę. Tak się prezentuje. To jest mój trzeci long hair. Tak. Tak się prezentuje. Jest moim zdaniem przeuroczy. Więc tak oto prezentują się moje 4 pet shopy. Są przepiękne. Z tego 3 pet shopy mają magnesiki. Jestem bardzo z tego zadowolona, bo ogólnie mam mało pet shopów z magnesikami i to mnie w sumie dosyć cieszy. Ja osobiście jestem bardzo zadowolona z tych figurek, są w idealnym stanie. Jeżeli Wam spodobały się i figurki, i mój filmik, to zostawcie subika oraz łapkę w górę, a ja się z Wami żegnam. Pa!